Maryla Rodowicz, 73 L. Przymierza się do wydania nowej płyty. Fani artystki domagają się, by do najnowszego teledysku zaprosiła swoją dawną miłość. Chodzi o Daniela Olbrychskiego, 74 L. Marylę Rodowicz i Daniela Olbrychskiego przed laty łączyło gorące uczucie. Wszystko popsuło się jednak, gdy Maryla Rodowicz poroniła. Para nie potrafiła poradzić sobie z traumatycznym przeżyciem i się rozstała. Gwiazda związała się później z Andrzejem Dużyńskim, z którym obecnie jest w trakcie rozwodu. Piosenkarka przez długi czas nie utrzymywała kontaktu z Olbrychskim, ale kilka lat temu nastąpił przełom w ich relacjach. Byli kochankowie wyjaśnili sobie sprawy z przeszłości i zostali najlepszymi przyjaciółmi. Maryla Rodowicz wkrótce planuje wydać nowy album, na którym ma pojawić się sporo tanecznej muzyki. Co z tym wspólnego ma znany aktor? Fani artystki wpadli na pomysł, by ich idolka zaprosiła na plan teledysku Daniela Olbrychskiego. Na razie 11 października ruszam w trasę akustyczną. A płyta nie jest jeszcze gotowa. Będzie nowoczesna, bardzo taneczna. I nie wiem, czy tutaj pan Daniel bardzo pasuje, mimo że się przyjaźnimy. On nie tańczy, zdradziła Faktowi artystka. Rodowicz zastanawia się jednak, czy nie zorganizować koncertu, na którym mógłby wystąpić jej były kochanek. Jak twierdzą informatorzy jednego z tabloidów, Daniel Olbrychski nie odmówiłby pojawienia się na takim koncercie, z uwagi na sentyment do artystki. Myślicie, że między aktorem a piosenkarką tli się jeszcze jakieś uczucie?